Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Polanie 2. Będziemy odbijać jednorożca. I co?
Słucham.
Pozwoliłem, żeby sobie wszyscy odpoczęli. Prawie wszyscy.
Bez mitrężenia. Zbierzemy kogoś.
Widzicie nam tutaj. Wy tutaj. Amazonki. Da radę?
Kochaniutki.
Aha, nie można rzucić jednak.
Stawmy czoło zdrajcom.
Czyli co, wyczerpało się moc. Weź jego bicie.
Zaraz wam przypalę pięty!
On nam robi największy... Orzesz w mordę.
Niech ostanie się jeno porządek.
Nie.
Oczywiście.
Nie.
Wolę śmierć.
Ja tego nie przeżyję. Ona do nas tyle zrobiła. Książę nie jest przed płomieniami. Weź rusz dupę.
Poczujcie smak żelaza.
Bo Richard pójdzie i wszystko pozabija.
Będzie jak każesz.
On jeszcze expi solidnie. Weź zabij tę Amazonkę.
Nie na darmo ćwiczyłem fechtunek.
Zemsta! Amazonka za Amazonkę. Czarodziejkę za czarodziejkę. Dobra, ładnie.
Siła i honor.
Ty nam jeszcze czwarty level zaraz bijesz.
Słucham i czynię.
To jest jeszcze na regenerację. Zwiększenie magii o 100%. Uuu.
Jestem gotowy.
Szkoda, szkoda, że nam nie przeżyła. Naprawdę szkoda. Dobra, na spontana.
Przypnę to i owo.
Mi to dynta, które dostanie doświadczenie, które nie.
Ja.
Po prostu przeraża mnie twoja ilość zdrowia, rycerzu.
Będzie jak każesz.
Mogłyby być grzyby jednak. Żadnych pułapek, nic.
Gotowość bojowa.
Tylko szkielety potem.
Siła i honor.
Nie, czerwony, to jak to możesz na czerwonym już więcej życia niż nasz książę. Boże.
Dyscyplina. To lubię.
Dyscyplina, to lubię. Ja.
Siecz miecz.
Orzesz w mordę. To już tak kolorowo nie ma.
Chwała rycerskiemu stanowi. Już gnam.
No.
Nabiorę sił do walki.
Jak ty to wyglądasz? Jeszcze by ci się sprzedało na ten, regenerację. 460.
Ty dowodzisz, mistrzu.
To chyba 200 many zżerało. Bodajże. A, dlatego nie mogę rzucić. Dlatego było nie można przyjść przy ten. Jakich ja rzeczy się dowiaduję?
Tak, kochaniutki.
Chodź tutaj. To odpocząłeś? Nasz rycerz. Dobra. Rycerzu,
Świeże
Honor
podnoś się.
siły.
rycerski jest najważniejszy.
Drżyjcie, psu braty.
Idziemy nagrywać dalej.
Idą.
Dobra. Dwójkę to naprawdę mieciecie.
Na twe rozkazy.
Jeszcze może nam nawet na czwarty poziom dobijesz.
Grzmocić wroga. Uczynię.
Kolejny pierścień. O. Kolejny.
Chwała rycerskiemu stanowi.
Jedna szkoda byłoby tego nie brać. Jedna zbyt szkoda. To są już akurat bardzo ważne przedmioty.
Rzeknij, ja uczynię.
Tylko muszę zrobić zapis, w razie czego jakby nas wywaliło dalej.
Szykujcie się, wojowie, wróg nadchodzi. Wyszczerbię miecz, ale się nie poddam.
O, dobra, dajecie, dajecie panowie. W sumie nawet może ci magowie się sprzedadzą. I tak za tych łuczników chyba już doświadczenia w ogóle nie dostajecie, nie?
Siecz mieczu!
No.
Nie cofnę się przed niczym.
Ładnie. 138. Tylko po 2 punkty dostajesz za nich. A dobra, zawsze coś.
Oczywiście.
A ty chyba powinieneś dostać jeden punkt za nich.
Wolę śmierć niż hańbę.
Ciekawe, kiedy tam wejdą.
Rzucić jak.
O. Dopiero co weszli pod ziemię.
Dyscyplina. To lubię.
A weźcie się ich zaciekajcie. Będę zadowolony.
Jak umierać, to tylko honorowo.
Uuu, pięknie jest grzyb. Tylko jeden? Tutaj. Chyba tylko jeden właśnie. Kurde. Trochę niedobrze, trochę dobrze. Ale to dam rycerzowi.
Na twe rozkazy.
Bo ty będziesz głównie tankowo. Popatrz na twoje życie 2100. 108 obrażeń plus 20. Boże. Co tu masakrę tutaj robisz, wiesz?
Chwała rycerskiemu stanowi.
Chodź nam tutaj. Zapis, nie wiemy jakiego tam gówna możemy się spodziewać.
Niech tak będzie.
Aczkolwiek nie pamiętam. A, myślę, że to tutaj już będzie. Nie, to jeszcze tu po ziemi trzeba zejść.
Siła i honor.
Wejdź, rycerzu, że zejdź pierwszy. Mieszka zaraz po tobie.
Twoja wola, panie.
Czasu szkoda.
Tak, tak. Z miłą chęcią.
Ten zwiększa obrażenia wszystkim. To może być ciężka walka.
Na twoje rozkazy, panie.
Czekać na magów. Przynajmniej by dwójkę mogliby pozamieniać w krowy.
Witaj, mój skarb.
Mój skarb. Mówisz jak ten Nazgul z Władcy Pierścieni, wiesz? Mój skarb.
Jakieś nowe życzenia?
No, będziecie w krowy zamieniali, wiesz?
Jeden by wszystkimi rządził. Jeden by... Nie, to jakieś inne świecidełko.
No ja się cieszę, że inne świecidełko. Bo byłoby tak, że niby byśmy zaatakowali głównego. Magami byśmy zamienili tych dwóch tutaj w krowy. A tutaj to już byśmy dali radę. Bo ten dziad właśnie zwiększa obrażenia wszystkim jednostkom, które są pod jego komendą. I to mogło być problematyczne. Naprawdę sporo bije.
Rzucić jakiś czar?
Masz tutaj.
A glau-gulau to po zagranicznemu słucham.
Może być ciężko. Jeszcze tutaj jeden. Swoją drogą to mogą jeszcze być tutaj. I tam dalej.
Rzekł mi, ja uczynię.
Dobra, chodź ostatni magu. Chciałbym przeprowadzić tą armię, to byśmy dali bez...
Drobnostka już się robi.
To byśmy dali radę. Teraz zapis. Ja wiem, że macie ten.
Poddani czekają do roboty.
Dobra.
Czego tu?
Słuchaj, łotrze, albo mi zaraz jednorożca przyprowadzisz, albo ci gnaty żelazem poprzestawiam.
<laughs> Takoż potańcujmy. Niech gra muzyczka.
Kiepski ze mnie dyplomata. Jeśli umrę, to z honorem.
Raczy powiedzieć proszę.
O właśnie.
Klęknę, ale się nie... Na twe rozkazy.
Idealnie.
Wypatroszę buntarstwo.
Że tak powiem.
Czy ja jestem złotą rybką, żeby spełniać wszystkie twoje zachcianki?
Idealnie. Nie doceniłem cię, Mirko.
Niech będzie.
Weź gady z jednorożcami, bo ja nie piłem.
Siła i honor.
A ty podejdź, bo nam się uzdrowisz przy okazji.
Jesteś wolny, koniku. Jedź do swojej księżniczki. My podążymy za tobą.
Nie cofnę się przed niczym.
Pan Patataja.
Oczywiście.
A już miałem iść do gospody.
Dobra, to chodźcie tutaj wszyscy.
Będzie jak rozkażesz.
A, przynajmniej nam nie uciekasz. Tu, tu, tu.
Tak, wasza miłość.
Weź nam nie polecie za daleko.
Już gnam.
O Boże, teraz czekanie, jak to wszyscy się zlecą.
Co tylko rozkażesz.
Uuu.
Chciałbyś, abym coś dla ciebie zrobił?
A dobra, walić. Dojdą, to dojdą. Przynajmniej pooczyszczamy tutaj trochę z wrogów.
Ave Mirko! Morituri te salutant!
Chodźcie, pooczyszczamy. Dwóch magów. Jesteście zbyt powolni.
Honor rycerski jest najważniejszy.
Dużo obrażenia obszarowe zadajecie. No, to już niewiele brakuje.
Cóż znowu?
Gdzie jest konik? Konik jest tutaj. Chodźmy na Amazon, jak oni tam już są daleko.
Honor.
Dobra. Już nie aż tak daleko.
Oczywiście.
Przynajmniej nam zwiększasz regenerację życia, to mnie cieszy bardzo. Tylko jak jesteś obok naszych jednostek, a nie tak daleko.
Będzie jak każesz.
I co dalej?
Was muszę przestawić tutaj. Tutaj macie iść. Trochę takie dziwne, że ten... A ty nam jeszcze tereny odkrywasz. To cwaniak. Dobra, ale w tym momencie będę kończył. O kurde. Oni się nie będzie słuchać.
Rzucić jakiś czar?
Oni ich zaatakują. Dobra, to jeszcze nie. Zobaczymy. Jeżeli zaatakuje, to znaczy, że mam kończyć odcinek. Znaczy, że nie mam kończyć odcinka. Nie zaatakował. To przeznaczenie. Miałem ich jeszcze pokonać przed zakończeniem odcinka.
Nawet ranny nie ustąpię pola.
No.
Nazywam się Mirko, książę.
Weź mu pomóż. Wow. A, to już oni się tutaj zrotują. Fajnie. To ci magowie i to nie to, czy ten jeden mag może długo iść. To. Dobra. Wy idźcie spać. Mówiłem, powiedziałem coś.
O niczym innym nie masz.
Idźcie spać. A póki co ja będę kończył ten odcinek, więc zapraszam was do kolejnego odcinka. Zagrajmy w Polanie, nie? Czyli będziemy kontynuować drewnianą serię, no. Do zobaczenia.